Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku stworzymy sobie efekt z nietypowego połączenia dwóch skrajnie różnych tynków. Stiuku weneckiego i tynku betonowego. Czyli stworzymy taki efekt marmurowo-betonowy. Zapraszam na prezentację. Parę dni temu spotkałem się z klientem, który ma u siebie taką klasyczną formę stiuku weneckiego na jednej dużej ścianie. Ten tynk już ma gdzieś ponad 10 lat, no i po prostu się opatrzył. No i nasze spotkanie miało przede wszystkim na celu ocenę, czy na ten stiuk da się położyć coś innego. W tym przypadku klient chciał troszeczkę pójść w wersje loftowe, czyli coś na zasadzie betonu. I otóż, moi drodzy, bezpośrednio na taki stiuk wenecki woskowany nie da się nic położyć, ponieważ wosk czy tam patyna, która jest położona na tym stiuku, uniemożliwia położenie czegokolwiek innego. Najpierw trzeba właśnie ten wosk lub patynę wziąć i zeszlifować. Następnie, jeżeli wszystko się trzyma dobrze, można położyć podkład sczepny i na to właśnie tynk betonowy. Ale w tym przypadku klientowi chciałem zaproponować coś innego. Taką troszeczkę hybrydę, czyli połączenie właśnie stiuku weneckiego i tynku betonowego. Chciałem stworzyć to w takiej formie, żeby ten stiuk troszeczkę gdzieś tam spod spodu wychodził, a na górze gdzieś tam się pojawił ten tynk betonowy. Mogłoby to być bardzo ciekawe rozwiązanie. Mam nadzieję, że klientowi się spodoba. Ale żeby mu się to spodobało, trzeba zrobić próbkę. Dlatego zaraz pokażę Wam, jak ja tą próbkę zrobię, żebyście widzieli, czy też Wam się ten efekt również spodoba. Zapraszam na dalszą część prezentacji. Tak, mam tutaj taką próbkę właśnie stiuku weneckiego, którą kiedyś zrobiłem dla innego inwestora. Próbka się sprzedała, klient kupił materiał, zrobił efekt, wszystko wyszło fajnie. Ta próbka jest akurat wykończona taką srebrną patyną i prawdopodobnie widzicie, jak to się mocno błyszczy. Wersja tutaj, jak widzimy, jest taką wersją jakby troszeczkę marmurkową. Ale jest to stiuk wenecki, tu jest akurat stiuk wenecki marki Wallpaint. No i cóż, ta próbka posłuży nam do tego, aby stworzyć właśnie taką hybrydę. Co będę chciał tutaj zrobić? Chcę przeszlifować część tej próbki, mianowicie przeszlifuję, myślę, że tutaj całą tą płaszczyznę, jak również tu, tak żeby zostawić sobie tylko taki pasek. No i tutaj tą resztę, jak zeszlifuję tą warstwę patyny, zapodkładuję i nałożę tutaj tynk betonowy. Tynk betonowy w dwóch kolorach, w szarym i w białym. Myślę, że dołożę jeszcze jakieś spękania, no i zobaczymy, co nam z tego ciekawego wyjdzie. Mam nadzieję, że efekt się spodoba i Wam, i inwestorowi. Także działamy, bierzemy się do roboty.
Ja to szlifowałem kostką szlifierską, ale na dużej powierzchni, moi drodzy, nie ma opcji. Lepiej użyć zdecydowanie szlifierki, bo to może Was kosztować dużo pracy i nerwów i lepiej kosteczką to poszlifować tylko takie malutkie kawałeczki. Na dużej powierzchni jednak użycie szlifierki. Po przeszlifowaniu nakładamy podkład. Podkład ma za zadanie stworzyć warstwę sczepną, żeby tynk betonowy dobrze związał z podłożem. Kolejny etap to tynkowanie. Nakładamy w wybranych miejscach pierwszą warstwę tynku w kolorze szarym. Po dobrym wyschnięciu pierwszej warstwy, to jest gdzieś przynajmniej po 12 godzinach, nakładamy warstwę numer 2. Z tym, że tą warstwę nakładamy tylko fragmentami. W zasadzie tak ciapiemy po podłożu, żeby stworzyć taki dodatkowy kontrast kolorystyczny. Druga warstwa jest położona już w kolorze białym. Następnie bierzemy się za modelowanie struktury. Strukturę modelujemy pacą, delikatnie odciągając masę. Następnie po okolicach gdzieś 15 minut przygładzamy masę, żeby stworzyć odpowiedni efekt dekoracyjny. Przechodzimy do spękań. Spękania w zasadzie wydrapujemy wszystkim tym, czym mamy pod ręką. Ja w tym przypadku użyłem śrubokręta. Aby nieco złagodzić surowość betonu, nakładam cieniuteńką warstwę stiuku weneckiego i delikatnie go wypalam, tak żeby troszeczkę przybłyszczyć strukturę tynku betonowego.
Na sam koniec użyjemy trochę złota. Stworzymy sobie taką delikatną złotą stróżkę przebiegającą przez nasz efekt dekoracyjny, by nieco całość ożywić. Także to już będzie efekt finiszowy. Zaraz sobie przejdziemy do pełnej prezentacji. Efekt mamy zrobiony. Tak oto wygląda hybryda stiuku weneckiego z tynkiem betonowym z odrobiną złota. Zobaczymy, co na to powie klient. Tam jest nieco inna kolorystyka, także pewnie te kolory nie przeniesiemy, ale pomysł jakiś jest. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, oczywiście subskrybujcie mój kanał, wrzucajcie łapki w górę. No i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!